Już po raz 12 w przedszkolu miejskim nr 2 odbył się przedszkolny przegląd kolęd i pastorałek. Wystąpiły na nim reprezentacje z wszystkich miejskich placówek.
Sroga zima wkoło, noc pokryła świat. Kręta długa droga, wieje mroźny wiatr. Już ustają konie, bo nie mają sił. W lesie grzeją się pasterze, widać ognik z dył. Do stenki złota gwiazda zaprowadzi nas. Wszyscy będą się weselić, narodzenia czas. Tam małemu dzieciąteczku pokłonimy się i złożymy mu w ofierze wszystkie dary swe. Na ubogi żłobie, cóż ja widzę w tobie? Lepszy widok niż na niebo, maleńkiego sobie. Lepszy widok niż na niebo, maleńkiego sobie. Zbawicielu drogi, ja jest ubogi. Opuściłeś niebo, oblałeś barłogi. Opuściłeś niebo, oblałeś barłogi.
Koło żłóbka świerszczyk spał, całą zimę przespać chciał. Obudziła go nowina, urodziła się dziecina, kto jej będzie grał? Zagraj dziecku najpiękniejszą kołysankę. Kołysankę o zielonym, ciepłym dniu. Snu pachnących macierzanką i rumiankiem.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Pana Czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi na sosnowoczi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta kają, cuda, cuda, Ogłaszają. Maleja Panna, Maleja Panna, dzieciątko piaskuje. I już jest święty, i już jest święty, on to pielęgnuje. Chrystus się rodzi na sos, ci anieli grają, króle witają, pasterze się grają, jak klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Żłobek cię zachwyci, choć się wstyci tyci, jak ty Bóg człowiek. Bądź pachnącej ciszy, niech Ojciec usłyszy, róże nie powiek. Luli laj, luli, luli laj, luli laj, śpi. Luli laj, luli, luli laj, luli laj, śni. Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnić dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, nie odpłonie na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
La, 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 la. O północy, kiedy chłodem wieje, Wybawiciel z nieba przybywa na ziemię. Oto o północy rozwiewa wołanie, Chrystus się narodził, stojący na sianie. La, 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 la.
Wszyscy uczestnicy przedszkolnego przeglądu kolęd i pastorałek otrzymali dyplomy i nagrody.
Bo nie ma kołyski dla małego króla, oto Boże Dziecię, zbawienie ludzkości.
Tyle w nim pokoju i tyle miłości. La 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 la.